Teraz mówisz, że kobiety bez twarzy, a masz już pomysły na dalej?
Mhm.
I jakie to pomysły? Wyobrażam sobie, jakbyś wybierała kierunek jakaś Białoruś i byś opisywała książkę.
To chciałam, ale jednak no jestem kojarzona z Orientem. To sobie będę pisała do szuflady. Może znowu tam, nie wiem, za 5 lat gdzieś ktoś to wyda, to nie odpuszczę tamtej sagi, bo ja tam już mam 4 tomy i tak jak mówię, już też i spisy treści i tak dalej, i tak dalej i wiem też w jakim kierunku, ale tamta saga to też będzie ode mnie wymagała no naprawdę niesamowitych studiów, bo ty tak mówisz, a jakby ci tam babcia opowiadała.
Mhm. Mhm. Mhm.
To babcia mi opowiadała, że wilki napadły na kogoś tam i zeżarły, albo że odmroziła nos. No i to były opowieści babci z dzieciństwa, nad Bajkałem jak mieszkała.
Mhm.
Ale powiem ci, że ta saga, powiedzmy sobie, taka ta wschodnia, polsko-wschodnia, no to wymaga dużo czasu, ale w wolnej chwili sobie mogę tam coś postudiować i popisać do szuflady, ale teraz tak trochę się skłaniam i wydawnictwo również, może coś popróbujemy, jakieś kryminały orientalne.
Mhm.